Siemanko, z tej strony Bella i witam Was w kolejnym filmie na moim kanale vlogowym. Dzisiejszy film będzie poświęcony tym właśnie bransoletkom, które są dostępne na moim sklepie i chciałabym Wam w szczególności pokazać, jak je wiązać, więc mam nadzieję, że dzisiejszy film Wam się spodoba. Jeśli tak, zostawiajcie łapy do góry, subskrybujcie kanał, zaznaczcie sobie dzwoneczek, aby być ze wszystkimi powiadomieniami na bieżąco. Część z Was pewnie wie, a kto jeszcze nie, bo może jest tutaj nowy, na swoim sklepie bellastyle kropka p l mam dostępne bransoletki. Są dostępne trzy wzory właśnie zawieszek, to Wy sobie wybieracie, jaki chcecie właśnie wzór zawieszki i wybieracie sobie, na jakim kolorze sznurka ma być ona zrobiona. Ale też do takiego właśnie zamówienia dostajecie jakiś dodatkowy, dowolny, wybrany przeze mnie właśnie sznurek. No i chciałabym właśnie w dzisiejszym filmie Wam pokazać, jak można sobie zmienić ten pierwotny kolor sznurka na ten drugi, który macie właśnie dołączony do tego zamówienia, albo też ewentualnie kiedyś zmienić ten nowy kolor na ten, co mieliśmy wcześniej. Więc y, słuchajcie, ja Was zapraszam na drugą część filmu. Tam pokazuję Wam krok po kroku, opowiadam, jak właśnie wiązać moje bransoletki. A ja Wam tylko przypomnę, że te bransoletki, które otrzymujecie, wiążę ja, tylko ja je wiążę, więc y, macie pewność, że one są od Belli, dlatego też y, jest tam y, czas oczekiwania do siedmiu dni roboczych właśnie na wysłanie y, tych bransoletek, więc już bez zbędnego przedłużania zapraszam Was na drugą część filmu. Ok, jesteśmy już z drugiej perspektywy. Zależało mi na tym, aby tak kamera właśnie była ustawiona, abyście widzieli moje ręce, jak robię właśnie z tej perspektywy bransoletki, bo tak samo widzicie swoje dłonie, no i będzie pewnie Wam łatwiej wtedy robić te bransoletki razem ze mną. Teraz widzicie te wszystkie kolory, które są przed Wami i które też są dostępne na sklepie. To jest czerwony, to jest żółty, fioletowy, czarny, pudrowy róż, niebieski, fuksja i szary. Mam tutaj też z każdego tego koloru właśnie e, przygotowane e, sznureczki. One mają odpowiednią długość, taką jaką zawsze przygotowuję. W tle też widzicie nożyczki, one będą nam też e, potrzebne, więc możecie sobie je przygotować. A tutaj mam takie różowe woreczki, do których zawsze e, wrzucam Wam te bransoletki. To są takie różowe woreczki, troszeczkę przezroczyste. E, no i je tutaj zawiązujemy je w ten sposób, że ciągniemy te dwa sznureczki i zobaczcie, jaki piękny woreczek nam się utworzył. Więc na koniec spakujemy oczywiście nasze zrobione bransoletki do tego woreczka. Mam tutaj przed sobą też trzy te właśnie dostępne zawieszki na moim sklepie. Jest to łapka i też możecie zobaczyć, że ja łapkę mam na sobie. I to jest, powiem Wam, moja pierwsza bransoletka zrobiona dla siebie samej, jak sama ćwiczyłam. Ehm, tutaj mamy serduszko z moim autografem, no i jest logo Bellastyle. Ja Wam je wszystkie bez problemu mogę pokazać e, z bliska. Jest to łapka. Dlaczego łapka? No bo y, są kociaki Belli, jak wiecie.
Albo nie wiecie, bo mam nadzieję, że są też tutaj nowi widzowie. Bella właśnie uwielbia koty i ogólnie kocha wszystkie zwierzęta, dlatego też łapka tutaj się musiała znaleźć w tej kolekcji i dlatego też ja mam taką bransoletkę na sobie i to jest mój ulubiony wzór właśnie, taka łapka. Kolejny wzór to jest serduszko i mój wygrawerowany podpis z serduszkiem. Ja tak się właśnie zawsze podpisuję, nie samo Bella, a na koniec daję też serduszko. Jest tutaj tak ładne jakby światło zrobione, padające. Też ono jest wygrawerowane. No i tak właśnie wygląda, jeśli chcecie zawieszkę z moim też autografem, nie tylko zdjęcie podpisane, no to ta zawieszka jak najbardziej będzie dla Was. I ostatnia, trzecia zawieszka to jest logo Bellastyle, czyli tak jak nazywa się właśnie mój sklep. Te zawieszki są srebrne, one zazwyczaj mają z tyłu właśnie e, zrobioną próbę dziewięćset dwadzieścia pięć, czyli oznacza to, że to jest na pewno srebro. E, powiem Wam, że raz musieliśmy w czasie świąt bardzo szybko e, produkować kolejne, więc nie było graweru tutaj z tyłu, ale był po prostu na tym e, oczku, więc e, tak czy siak ważne, że był. Nie jest to konieczność, ale to jednak e, lepiej wygląda, bo macie tę pewność, że jest to prawdziwe srebro. Od czego zaczynamy? Ja sobie wybiorę tutaj jakiś em, kolor. Może nie będę dzisiaj robiła czerwonego, bo widzicie, jak on się prezentuje. Dlatego może wybiorę sobie kolor żółciutki. Bardzo, bardzo lubię ogólnie żółty kolor, a ten to jest tak nasycony, że aż się na niego napatrzeć nie mogę. Więc dobra, słuchajcie, mamy tutaj e, sznurek przygotowany. Wy macie w tej samej długości sznurek e, u siebie, jaki ja mam tutaj właśnie. Bo jak wiecie, w tym właśnie woreczku znajdziecie jedną bransoletkę gotową, taką jaką zamówiliście, czyli na przykład serduszko Bella z podpisem Belli właśnie. Zrobiona ona na sznurku pudrowy róż, ale zawsze do zamówienia dodaję dodatkowy właśnie sznurek jakiś tam losowo wybrany. No i właśnie Wy możecie sobie zmienić sami ten sznureczek i właśnie e, zmienić sobie pudrowy róż na na przykład e, żółty. W takim razie pokazuję Wam, jak to właśnie zrobić. Ok, zaczynamy. Mamy sznurek w ręku i ja może wezmę Bellastyle. I słuchajcie, z każdą zawieszką robimy to samo. Nieważne jaką mamy, zawsze te kroki są identyczne. Mamy przed sobą zawieszkę, biorę ją do lewej ręki, sznurek mam w prawej. I teraz ta część nas w ogóle nie interesuje teraz i zajmujemy się tym prawym oczkiem. Logo jest do nas przodem, górą i zajmujemy się prawym oczkiem. Jak widzicie, ono jest tak zawieszone. Spróbuję Wam to zbliżyć. Jest tak zawieszone i my bierzemy sznureczek i przeciągamy go od dołu. Nie od góry, tylko koniecznie od dołu. Więc uwaga i zaczynamy. Przeciągamy sznurek od dołu. Ok.
Już końcówka tutaj weszła. No i przeciągamy go po prostu. Ja sobie przeciągnę gdzieś z tyle. Zobaczcie, to jest jakaś połowa tego całego sznurka. I teraz przytrzymam sobie te dwa sznurki tak. Zawieszkę biorę tutaj, żeby mi po prostu tak nie wisiała. Jakoś nie, nie musicie patrzeć dokładnie na moje palce, po prostu aby było Wam wygodnie. Więc bierzecie sobie ją, tak trzymając właśnie moją bransoletkę. Ten sznurek sobie na luzie może tutaj zwisać, ale też jest troszeczkę podparty moim palcem wskazującym. I teraz zajmuję się tym właśnie sznurkiem, tą częścią przeciągniętą przez te oczko. I teraz tak, zawiązuję to przez mój palec wskazujący raz i drugi raz. I teraz jak widzicie, tu jest moja bransoletka, a mamy takie dwa oczka zrobione przez ten sznurek. I teraz tę końcówkę musimy przeciągnąć przez te dwa oczka. No ale jak widzicie, przeszkadza nam teraz palec. W takim razie powoli, powoli wyciągam palca właśnie z tych e, oczek, ale pilnuję, żeby one nadal były tak. Nie żeby się pomieszały w żaden sposób, aby były nadal tak. Zawsze sobie jakimiś innymi palcami, drugą dłonią pomagam, coś podtrzymuję. No więc ja sobie teraz podtrzymam, aby mi się to nic nie rozwaliło. I przeciągam ten sznurek tu właśnie przez te dwie pętelki. Ten moment może wydawać Wam się trudny, ale on taki naprawdę nie jest, tylko jest problem, żeby nam się tutaj nic nie wymsknęło spo-, właśnie z dłoni i nam nie uciekło. I zobaczcie, już przeciągnęłam przez te dwa oczka ten sznurek i już jesteśmy w połowie drogi tak naprawdę, bo musimy teraz e, po prostu zawiązać ten supełek. On teoretycznie już jest zawiązany, wystarczy tylko pociągnąć i supeł będzie zrobiony. Ale nie chcę tego robić w tym miejscu, ponieważ zobaczcie, ile jakby wyrzucimy tego sznurka. Dlatego zależy mi na tym, żeby przesunąć troszeczkę ten sznurek dalej. Jak na przykład wyrzucimy, no może tyle sznurka co teraz, to nic nam się nie dzieje, ale przesuwamy dalej, jeszcze przesuwamy dalej. Nie chodzi o to, żeby do samego dosunąć końca, bo też będziemy musieli mieć za co złapać, żeby zrobić ten mocny supeł. Więc myślę, że taka odległość już jest w porządku. Tym się w ogóle nie przejmujcie, co tutaj się dzieje, nie musicie ustawiać tego tak, jak ja teraz mam. I teraz zobaczcie, mamy supełek. On jest na razie lekko zrobiony, więc bierzemy sznurek, drugi sznurek i tak mocno ściskamy ten supeł z całej siły, jaką mamy. Więc ja już mam ten supeł zrobiony, ale prawda jest taka, że zawsze sprawdzam po kilka razy. I teraz zobaczcie, pół bransoletki tak naprawdę jest zrobionej. Nie potrzebujemy takiego dużego oczka, więc sobie to przesuniemy. Złapałam za y, właśnie ten supeł, za sznurek i przesunęłam. Teraz obracamy bransoletkę I znów kółeczko, te, które nam już pozostało, mamy z tej strony, ale bransoletka jest do nas tyłem, ale góra tej bransoletki jest nadal tu, gdzie była wtedy. Więc jest bransoletka do nas tyłem, ja sobie znowu robię to samo, ją łapię i biorę ten sznurek, który już został, do tego oczka. I to samo robię, czyli przeciągam ten sznurek przez oczko od dołu, nie od góry, tylko od dołu. I przeciągam. Ok. Myślę, że tyle mi wystarczy. Ja przypuszczam, że tyle sznurka po prostu musiałam sobie przeciągnąć, abym dała radę na swoim palcu wskazującym zrobić te oczka. Wy nie musicie może tyle przeciągać, ale to jest po prostu na oko. Ja za pierwszym razem, słuchajcie, nie zrobiłam też bransoletki. Pamiętam, że łączny mój czas, kiedy ogarnęłam wszystko, to było czterdzieści minut i też właśnie sobie zdołałam zrobić tę bransoletkę, więc no nie załamujcie się, jak za pierwszym razem będziecie się denerwować. Więc dobra, mamy przeciągnięte i uwaga, robimy to samo. Ja sobie ją tam złapię wygodnie. Mam ten sznurek jakby oparty na palcu wskazującym i biorę teraz ten sznurek zwisający i przeciągam. Tu widzicie, teraz wchodzę do tej bransoletki. Przeciągam dwa razy, aby zrobiły mi się dwa oczka. Mamy dwa oczka. No i oczywiście ściągamy to powoli z palca, aby były tak samo oczka ułożone, jak były na palcu. Wsadzamy od dołu lewej strony ten sznurek, czyli tak jak wcześniej. No i już mogłabym pociągnąć, ale nie, bo nie chcę y, tyle zmarnować jakby tego sznurka, a też każdy z Was ma inny obwód y, właśnie nadgarstka, więc myślę, że zawsze lepiej jest mieć więcej tego sznurka niż mniej. I myślę, że teraz będziemy mogli sobie, o, już ostatni raz tak przesunąć ten supełek w tym miejscu, że ja go chcę teraz zacisnąć. I uwaga, zaciskamy. Te sznurki są e, takie grubsze troszeczkę niż w innych sklepach moglibyście zobaczyć, dlatego też przez to są te supełki e, no troszeczkę większe. No ale myślę, że to też e, dobrze świadczy o tym, że sznureczki są grubsze, bo lepsze jakościowo i dłużej one Wam wytrzymają. Ponadto nie są to zwykłe sznurki, m, tylko one są woskowane, dlatego śmiało możecie e, w nich na przykład moczyć sobie rękę gdzieś pod wodą e, i nic się z tymi sznurkami nie stanie. Więc wygląda to tak. Następnym krokiem, który zawsze robię, to jest sprawdzenie, czy nam te supełki chodzą po całej długości właśnie bransoletki. I jak teraz łapię supeł i ten sznurek, widzę, że się nie chce przesunąć, a to dlatego, że złapałam zły sznurek. I to będzie ten. Ok, jak widzicie, z powrotem działa. Działa ten supeł. Teraz sprawdzam kolejny. Działa też. Więc jest prawie bransoletka skończona. Ja sobie ją teraz właśnie luzuję najbardziej jak mogę.
I zakładam zawsze na swoją rękę i sprawdzam, czy ona ma e, dobry obwód. No i w tym momencie po prostu muszę ją sobie ściaśnić na ręce sama. Ok, jak widzicie, bransoletka jest już zrobiona. Ściaśniłam ją, dopasowałam do swojego obwodu nadgarstka. No i tak to wygląda. Z tyłu wygląda ona w ten sposób. Widzicie, mamy nadmiar sznureczka, więc należy go teraz przyciąć jak najbliżej, postarać się jak najbliżej tych właśnie supełków i na koniec je trzeba potraktować ciepłem, czyli gdzie jest pasmanteria, w takich specjalnych sklepach są specjalne urządzenia właśnie do przypalania takich sznurków, jak właśnie robi się bransoletki czy inne właśnie biżuterie. No i są takie specjalne urządzenia, ja takiego nie mam, więc radzę sobie po prostu zapalniczką, no ale tego nie będę Wam pokazywała na filmie, ponieważ chciałabym, żeby ten ostatni krok, czyli potraktowanie tego sznureczka tym ciepłem, było właśnie krokiem dla Waszych rodziców czy osób starszych. Ok, ja już swoją bransoletkę skończyłam, ona już jest tutaj też potraktowana tym ciepłem, przypaliłam ją i pamiętajcie, powiedzcie swoim rodzicom czy właśnie komuś, kto będzie to robił, że wystarczy leciutko tylko to dotknąć tym ogniem, ponieważ wtedy to tak ładnie wygląda, ma taki sam odcień ten żółty jak cała bransoletka, a nie jest na przykład jakiś czarny. No i ja teraz sobie zawsze robię tak, że mm, mamy taką jakby niby małą bransoletkę, chowam ją do tego woreczka i ona może być już gotowa właśnie dla Was. I zawsze na przykład wybieram jakiś sznurek losowy. Ja dziś czerwonej bransoletki nie będę wiązać, ponieważ widzicie już ją. No i teraz wlatuje sznureczek tutaj i już jest gotowa bransoletka dla Was. Zrobiliśmy Bella Style, więc teraz weźmiemy czarny sznurek i weźmiemy łapkę. A na koniec zostanie nam serduszko. Może Was denerwować mój głos, bo zdaję sobie z tego sprawę, tym bardziej, że nieidealnie wymawiam literkę R. <laughs> Więc y, jeśli Was on denerwuje, to po prostu sobie wyciszcie to, co mówię, a oglądajcie same wideo. Więc y, słuchajcie, zaczynamy. Łapię sobie y, zawieszkę górą, przodem do mnie i prawe oczko mnie tylko interesuje. Sznurek od dołu przeciągam. Tutaj on był troszkę na końcu szerszy, więc ciężej jest mi go przepleść, ale się udało. I teraz przeciągnęłam sobie tyle go, łapię, tak aby było mi wygodnie. Opieram dolny sznurek na palcu wskazującym. Ok, oparłam. I teraz górny sznurek przeciągamy aby zrobić dwie pętelki. Już są dwie pętelki. Ściągam delikatnie z palca. Ok, udało mi się. I teraz przeciągam przez te dwa oczka. To jest chyba w sumie najtrudniejszy moment zrobienia bransoletki, tak mi się wydaje. No więc y, troszeczkę dużo sznurka ja wywalę w tym momencie, ale spoko, bo to jest y, po to, abyście się uczyli, więc ja Wam po prostu najwyżej pokażę, co się zadzieje, jak tyle sznurka y, zostawicie. Więc kolejny supeł jest, pierwszy supeł w tej bransoletce jest zrobiony. Poluzuję sobie i teraz przechodzimy do drugiej części. Jest bransoletka tyłem do nas. Mamy oczko i sznurek od dołu. Przeciągamy, jak widzicie. Przeciągnę sobie jeszcze więcej, żeby mieć większe pole manewru. Ok, łapię bransoletkę, przytrzymuję. Opiera się ten kawałek sznurka na moim palcu wskazującym i robię pętelkę. Widzicie? Ucieka mi. Ok, ale wraca. Dobra, mamy dwie pętelki. Ściągamy z palca i, i wkładamy tutaj. Ok. No i mamy, teoretycznie już mamy. Ja sobie poluzuję to, a dlatego, żeby przesunąć ten supeł najbardziej jak się da. I teraz zobaczcie, aby ta bransoletka nie była jakby za ciasna, no to ja muszę w miarę możliwości najdalej przesunąć ten supełek, abym miała w ogóle jeszcze złapać za co, żeby zrobić mocny ten supeł. Więc ja w tym momencie już kończę te przesuwanie supełka. No i ściaśniam na maksa, najbardziej jak mogę. Ten supeł robię właśnie. No i sprawdzam wszystkie supełki, czy sobie chodzą. Ja widzę, że chodzą, wszystko działa. W takim razie e, luzuję tą bransoletkę i zakładam na swoją rękę, ściaśniam i zobaczymy, jak ona wygląda. Teraz wygląda ona tak i z tyłu wygląda tak. Mamy sznureczki do odcięcia i oczywiście przypalenia, ale odległość między sznurkami tymi jest taka. Jeśli na przykład ktoś by miał większy obwód w nadgarstku ode mnie teraz, no to po prostu automatycznie też założy tą bransoletkę spokojnie, tylko te y, właśnie supełki będą troszeczkę dalej od siebie oddalone, y, ale nadal bransoletka będzie dopasowana właśnie do ręki. Więc tak to wygląda, słuchajcie, no w tym momencie mam właśnie dwie łapki na sobie. No i ściągam i robimy teraz kolejną zawieszkę. Ok, ostatnią zawieszką, którą muszę Wam pokazać, to będzie Bella, czyli mój autograf wygrawerowany. No i właśnie będzie to sznureczek pudrowy róż. Myślę, że takiego nie mogło zabraknąć w dzisiejszym odcinku. I biorę tak, więc zawieszka przodem do mnie, prawe oczko i teraz sznurek od dołu przeciągam. W takim momencie, kiedy widzicie, że ten sznurek jest trochę taki, powiedziałabym kiedyś, rozczapiżony, <laughs> Sorry, ale brakuje mi słowa. To można go przyciąć śmiało, nie bójcie się. To nic nie zaszkodzi, jak taką ilość tego sznurka odetniecie. Nic się nie dzieje. Jeszcze tylko to ogarnę, mniej więcej. No i dobra, staramy się teraz znów przeciągnąć ten sznurek. O, teraz poszło łatwiej, więc yy, przeciągnę go sobie tyle. Łapię bransoletkę, opieram ten sznurek dolny o mojego mm, palca wskazującego lewej ręki i teraz ten sznurek y, oplatam wokół tego palca, robiąc dwie właśnie pętelki. Zrobione, ściągam powoli te pętelki z palca i to jest faktycznie najgorszy moment y, z całego tego w ogóle przedsięwzięcia. Przeciągamy z lewej strony, czyli nie tędy, a z lewej ten sznurek. I okej, mamy jakby gotowy ten e, supeł. Ja sobie go jeszcze delikatnie jakoś w powietrzu, że tak powiem, przeciągam do samego końca. Myślę, że tyle na luzie można odciąć. Piękny supełek nam się zrobił. E, mocno ciągniemy te dwa sznurki w przeciwne strony. Ja sobie to poluzuję, aby mieć teraz większy ten sznurek. No i obracam bransoletkę tyłem do nas. Znów mamy prawe oczko, znów sznurek, sznurek od dołu przeciągamy i uwaga, jest. No i teraz łapiemy bransoletkę, opieramy to na palcu wskazującym i robimy dwie pętelki. I raz, i dwa. Ściągamy delikatnie to z palca wskazującego. Tu wkładamy i mamy jakby znów supeł, ale sobie go troszeczkę chcemy przesunąć, aby jak najmniej może tego sznurka teraz odciąć. I uwaga, myślę, że tyle nie stanie się tragedia. Ściskamy mocno kilka razy, poprawiamy. Sprawdzamy teraz nasze supełki, czy bransoletka bez problemu ma tą regulację właśnie długości. Ano ma, więc teraz ja sobie ją przymierzam, jak zwykle zawsze tak robię. No i dopasuję ją do swojej ręki. Ok, chciałabym Wam pokazać te bransoletki właśnie jeszcze raz na mojej ręce. To jest moja czerwona z łapką, którą już miałam na początku odcinka. Mam Bella różowy sznurek, którą zrobiliśmy dzisiaj. Bella Style na żółtym sznureczku, którą też zrobiliśmy dzisiaj. I jeszcze tutaj kolejna łapka na czarnym sznureczku. Ciężko też jest mi Wam polecić jakiś kolor stąd, bo wszystkie są tak naprawdę piękne. E, mogłoby być więcej, ale ja wybrałam właśnie takie i chciałam, aby takie się pojawiły na moim sklepie. E, wszystkie kolory mogą mieć e, swoje znaczenie, takie specjalne, więc jeśli nie tylko dlatego, że uwielbiacie dany kolor, to na przykład można taki sznurek sobie wybrać dla po prostu znaczenia. No i tutaj jest taki czerwony, bardzo taki e, wyrazisty. Jest, może to być kolor taki mm, miłosny bądź walentynkowy, ale też, jak pewnie wiecie, często na przykład małe dzieci czerwone elementy mają na na przykład wózkach, aby ich nie zauroczyć. Dlatego też taki czerwony sznurek właśnie z Waszą bransoletką może być dla takiego właśnie powodu. Mamy żółty, taki bardzo, bardzo śliczny, nasycony żółty i on jest takim kolorem, mi się wydaje, wakacyjnym i bardzo optymistycznym i bardzo mi się podoba. Fiolet to jest taki już troszeczkę spokojniejszy kolor, ale też nie do końca, bo bardzo ładnie on wygląda. Może Wam teraz pokażę. Zobaczcie, tutaj jak jest jasno, bo starałam się, abyście wszystko dobrze zobaczyli, ale ten fiolet naprawdę jest taki, jaki widzicie go właśnie na kamerze, więc jest śliczny. Czarny kolor niekoniecznie musi być nudny, bo może to być właśnie kolor taki elegancki i właśnie pasujący do każdej stylizacji albo do takiej spokojniejszej, stonowanej. Pudrowy róż, no słuchajcie, nie ma co tu dużo gadać, to jest mój ulubiony kolor ogólnie, nie chodzi mi tylko o sznurki. No więc skoro to jest mój kolor ulubiony, to on musiał się tutaj pojawić. No i też dzisiaj go zawiązaliśmy właśnie na bransoletce z Bella Graverem. No mamy też niebieski, bo wiem, że wiele z Was też lubi niebieski kolor, więc bardzo proszę. I mamy tutaj kolor fuksja, spróbuję Wam pokazać. Ok, pięknie, ostrość jest złapana. Zobaczcie, jak on ślicznie wygląda. On się różni z czerwonym, już Wam pokażę. Zobaczcie. No jest jednak ta różnica, a też jak sobie zobaczycie na fuksję i pudrowy róż, no to widać zdecydowanie, że on jest ciemniejszy i też dobrze wiem, że lubicie fuksję, wybieracie ją. I mamy jeszcze tutaj szary kolor, szary jak to szary, bardziej do stonowanej też stylizacji, do takiej spokojniejszej, ale też jak najbardziej do sportowej taka bransoletka na szarym sznurku by pasowała. Te kolory też są nie bez przyczyny, ponieważ one pasują do właśnie tych wszystkich produktów, jakie ja mam na sklepie, czyli do koszulki na przykład fuksjowej możecie sobie mieć taką bransoletkę właśnie na fuksjowym sznurku i tak dalej, i tak dalej. A nawet jeśli na przykład nie mam koszulki na sklepie w tym kolorze, to i tak są elementy pewnie na tym wzorze pasujące właśnie do tego koloru. Więc mam nadzieję, że troszeczkę Wam pomogłam z tymi bransoletkami. Nie załamujcie się, jeśli od razu Wam ona nie będzie wychodziła. Mi też się od razu nie udało, więc ćwiczcie. Teraz jeszcze może być Wasze pytanie, czy właśnie jeśli dostaliście taką bransoletkę na takim sznurku i macie drugi sznurek w woreczku, czy możecie ten sznurek sobie ściągnąć? Bez problemu możecie sobie go tutaj rozwiązać, nawet jeśli tutaj końcówki są takie, wiecie, zabezpieczone tym właśnie ciepłem, bo to nic nie szkodzi, je zawsze można sobie tam rozwiązać. No i wtedy tym samym sposobem sobie wiążecie bransoletkę właśnie na tym kolorze, a jak ten kolor Wam się znudzi, to też bez problemu będziecie mogli sobie wrócić do tej, mimo że ona już jest tutaj też tak zabezpieczona, to nic nie szkodzi, więc będziecie mogli sobie ponownie zmienić ten sznurek do takiego pierwotnego który zamówiliście. Ten film wyszedł długi, ale mam nadzieję, że bardzo Wam pomogłam w tym temacie, że będziecie wiedzieli, jak teraz móc wiązać sobie te bransoletki i zmieniać na kolejny kolor. Jestem też ciekawa, czy chcielibyście jakiś kolejny wzór na moim sklepie, właśnie jeśli chodzi o te zawieszki. Ja bardzo chętnie sobie przeczytam takie komentarze i może się czymś właśnie zasugeruję i wprowadzimy jakąś nowość. Dajcie też znać w komentarzach, czy udało się komuś właśnie zawiązać swoją bransoletkę i czy to ogólnie było łatwe. Mam nadzieję, że dzisiejszy film Wam się spodobał, że był bardzo pomocny. Jeśli tak, zostawiajcie łapy do góry, subskrybujcie kanał i zaznaczcie sobie dzwoneczek, aby być ze wszystkimi powiadomieniami na bieżąco. I oczywiście, jak zwykle Was proszę, piszcie swoje propozycje właśnie poniżej pod filmem, jakie chcielibyście zobaczyć filmy kolejne właśnie na tym kanale. Ja się z Wami żegnam. Pa, pa!